No dziś będziemy robić podłogę. Tylko w ramach robienia podłogi się moja żona znęca nade mną. I tu są przykłady. Tu są przykłady podłogi. No i oczywiście ja mam powiedzieć, która mi się podoba. A ja nie wiem, która mi się podoba. No dodatek jak tylko powiem, która mi się podoba, to moja żona wtedy mówi, cytuję, ta ci się podoba.
Że zła.
No.
No bo problem jest taki, że to będzie w łazience.
Więc...
To będzie w prysznicu.
No.
I, i to by tak dobrze było, żeby to jedno z drugim trochę grało.
No, to gra ze wszystkim, <laughs> a z czym nie gra?
Nie właśnie, nie gra. I już widzę, że z tym nie gra, co mi się podobało.
Czemu nie gra z tym, co ci się... Ten się mojej żonie podoba. Czemu z tym to nie gra niby? Mnie, według mnie to bardzo ładnie gra jedno z drugim.
No bo...
Gra i, i but.
<laughs> I bucy.
Gra i trąbi zespół kombi.
Ale... Czekaj, może... Może to?
Nie no, nie będziemy po białym marmurze chodzić.
Nie? Okej. No to chyba to. W sumie. A to?
Takie mam męki tutaj właśnie.
No, Piotruniu, no musisz się pomęczyć jeszcze chwilę. Czy taką drewnianą zrobimy?
Zrobimy drewnianą. Może być drewniana.
Ale którą drewnianą <laughs> teraz?
To, a to jest jedna i ta sama, czy to się...
Tak, no bo to jest taka różna, ta deska jest bardzo różna i z dwóch części wycięli z tej deski jednej.
A taka drewniana nie pasuje?
Tylko że wiesz, jak drewniana, to nie wiem, czy mi chce się popielatą wtedy.
Podłoga jest kupiona. To jest nasza podłoga. Cztery paczki, tysiąc złotych, znaczy dwieście pięćdziesiąt dolarów. Oczywiście w sklepie już mieliśmy na wózku jedną podłogę, a potem moja kochana żona stwierdziła, a co będzie, jak mi się ta nie będzie podobała? A może tą? To mówię, to może tą, to wyjęliśmy tą, wsadziliśmy inną. I ciągle nie wiemy, czy się nam będzie podobała. No ale teraz musimy wyjąć tą podłogę. Robimy podłogę dzisiaj. Plan ambitny jest taki, żeby dziś zrobić podłogę w wanie. Więc musimy wszystko wyjąć i zacząć od zera, to znaczy od odkurzenia samochodu i wsadzenia tego. To pójdzie na sam spód. Odkurzone, posprzątane. Teraz zaczynamy od wykładziny. Tu jest tył, co ja trzymam.
To jest tył? Okej.
Ciągle jeszcze ten siedzi.
Aha, <laughs> to co wyciągłam, zostawiłam dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Ale ty od spodu to będziesz robił?
No, no bo nie będę wiedział gdzie.
Czemu? I mi po nogach będziesz robił?
Tak. Uwaga.
Przeszło.
Dobra.
No.
I teraz trzeba by wyciąć taki kawałeczek.
I, ale całe wycinamy, mówisz?
No.
To poczekaj, to nożem.
Nie chcemy mieć pod prysznicem tej podkładki, bo chcemy, żeby prysznic był stosunkowo jak najniżej, a to jest pół cala, więc, więc się będzie na, na grubość tej deski.
Piotr, ale może, może, może zostawimy, nie?
Nie.
Czemu?
No po co? Będziemy wyżej musieli sięgać, wyłazić do prysznica.
No, no znowu nie takie <laughs> wyłażenie pół cala.
Nie jest. Ale...
Drabiny nie będziesz potrzebował.
Ha, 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 ha. Nie potrzebujemy tego tutaj.
To tnij, to trzymaj z jednej strony i
A krótki ostrz.
to sobie tu wystaw bardziej.
No nie da się go więcej wystawić, bo taki dziadowski ten kupić.
No ale teraz w ogóle okej.
W ogóle.
No.
Powinna wpasować się tutaj idealnie.
I się wpasowała, no popatrz, a tu nie bardzo? W którą stronę trzeba przesunąć?
Troszkę.
No to trzeba podciąć tu. No ale to jak trzeba przesunąć, misiu, to trzeba tu uciąć trochę bardziej. No przecież nie ma problemu, bo to nie będzie poprzeszkadzało, że jest ucięte trochę.
No to troszkę utnij więcej. Tylko tu patrz, co się nagrywa, a nie na to, co ja robię.
Misiu, nie mogę. Nie, ja muszę patrzeć, co ty robisz.
No, nic nie nagrywasz.
No nagrywam, popatrz się. Idzie jak z płatka.
No. Się mi chlapło.
Nic się nie dzieje. Poczekaj, tu jest kawałek przy tym. Tu. Tylko uważaj, żebyś nie pobrudził wszystkiego. Okej. Tam pasuje? Włóż. Dobra.
No to idziemy z różowym.
No okej, tylko różowe przyklejamy, różowe do różowego.
Teraz będziemy to kleić, ponieważ jak się tego nie sklei, to to podobno lubi skrzypieć w czasie jazdy.
O, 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 coś poleciało.
Coś poleciało? No co poleciało?
Nie wiem, takie białe. <laughs> Dobra. I teraz tu. Zo, ten od razu. Ale takim rób wężykiem. <laughs> Teraz tu dawaj. Po tym nie robiłeś szlaczków w pierwszej klasie?
Robiłem, musiałem wyrywać kartki z zeszytu, bo krzywe były zawsze.
No właśnie, to się nie nauczył jednym słowem. Bo szlaczek niespecjalny. Pyzo, jak mi się nie będzie podobała ta podłoga?
To sprzedamy tego wana i zrobimy nowego.
Okej.
Takiego, co się nam będzie podobało. A to klejenie styropianu do siebie razem jest po to, żeby nie skrzypiał w czasie jazdy, bo podobno...
Nie, w, no i w czasie chodzenia, żebyśmy nie za każdym krokiem mieli.
Super jest, tylko nie pasuje do niczego.
Dobra. Znaczy, co nie pasuje?
No, dziura nie pasuje.
Te dziury. Aha, no to dziura, że nie pasuje, to nie może być, no to jest źle. W którą stronę trzeba przesunąć tą górną deskę?
Do ściany.
Nie, w tamtą stronę trzeba przesunąć.
No teraz tam.
Nie, w tamtą, nie w tą. W którą?
No teraz, teraz chyba jest dobrze.
Włóż ten i zobacz. Okej.
No ten rant trzeba przyciąć.
Czemu?
No bo się opiera nie o deskę pod spodem, tylko o ten rant.
O.
No ja już nie mogę tego trzymać.
No, ale mi się to tak nie wejdzie, bo to trzeba tak. A. A.
Dopchaj.
I dopcham go. Bo zjeżdża. Jak się położy na tym plywood, to to będzie trzymało wszystko.
No.
Tam nie wejdzie?
Nie brakuje sporo.
Sporo brakuje.
Aha.
To jakim cudem? To w drugą stronę to było?
Trzeba to tutaj podnieść.
No. No to przesuwasz na boki, a nie do tyłu.
Przesuwam tu, gdzie się da.
No ale na boki, bok do boku nie ma sensu to.
W środku przesuwam tu, gdzie się da przesunąć.
No ja mówię, ale to przesuwa się z boku do boku.
Więc przesuwam. Kotko, jak się przedtem zmieściło, to się i teraz zmieści. Czyli coś przesunąłem.
No nie, tylko...
Widzisz?
No, tylko odwrotnie było położone.
A co za różnica?
Bo nie jest symetryczne.
A połóż odwrotnie i zobaczysz, że wejdzie. Odwróć i zobaczysz, że wejdzie bez problemu.
No pójdź.
See?
Si. No miałeś rację. Gdzie jest?
Jak zwykle.
Jak zwykle, zawsze masz rację, Pyzuniu. Aż się dziwię, że w ogóle słuchasz tego, co ja mówię.
Nie mam wyjścia.
A to nie słuchaj, bo ja nie mam nigdy racji, a ty masz zawsze. Ja to biorę, bo ja muszę kreskę narysować i to uciąć.
Dobra. Tu też szczeliny z boku chcemy wypełnić pianką. Tylko ta pianka ma to do siebie, że ona się rozszerza. Poza, po aplikacji się rozszerza ta pianka. Więc trzeba ostrożnie to robić. Potem jak się zastygnie, to można nożykiem wyciąć to, co zastygło i wylazło, no ale sama aplikacja jest nie taka prosta. Przynajmniej dla takiego gamonia jak ja.
Się tego nie da wysadzić.
Nie da się. <laughs> Poczekaj, to nie, to trzeba podnieść.
Musi która strona być na bok.
Podnieść i, i bokiem, tak.
No.
Okej. Tylko, tylko przypchnij to w tą stronę trochę. Jak się da, a jak się nie da, no to nie. Dobra, bo to też chyba musimy na skos dać. Która tam jest? Y,
To musi iść pod spód.
czyli to do góry, tak?
Tak.
Aha, ale ten klej jeszcze.
Z czego oni taki klej robią? Ciekawe.
Z mąki. Myślę. <laughs> Ale on bardzo dobrze klei.
Troszkę on tam ma jakieś wycięcie, da się go pchnąć. Pod... Połóżmy go.
No. Tu w sumie w miarę równo. Aha, i teraz.
I teraz go zepchnąć.
Auć.
A, wpadłem do prysznica.
Z tej strony weszło do końca. A z tej, o, z tej też. Bo tu musimy teraz znowu zaznaczyć, ile tego będziemy ściąć.
To już jest posklejane. To już jest gotowa podłoga. Ale malujesz w stosunku do czego?
Do tego różowego.
A ten różowy jest dobrze? Szkoda, że tu nie ma kreseczki takiej mówiącej.
No taki laser, nie?
Nie.
Nie jest takiej samej wielkości to i to. To zakładamy, że to tak samo jest. Okay.
To, który to...
No ale ten pierwszy był tam.
To chodźmy to przyłożyć najpierw i zobaczymy, jeśli chodzi o...
Aha. Czekaj, no tak chcę. Nie no, elegancko.
No.
To bardzo dobrze. I pomocnik czeladnika <laughs> niesie.
No każdy musi znać swoją jeszcze torebkę.
To ja to powinnam tak. Na głowie.
No właśnie.
Czekaj, przymierzymy najpierw.
No.
Czekaj, to jest z tej strony. No, dobrze?
Bardzo dobrze.
Tak, próbuj na środku może ten klej, nie? Nie.
No to się roz, rozgniecie się po całym.
Czekaj, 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 poczekaj. No. No, to pasuje dobrze nawet.
To się da.
O.
Instrukcja.
Aha, teraz są małe. To się będę musiała zastanowić, jak to. To jest całkiem mały. To jest taki. I to jest duży jeszcze raz.
No bo te małe to będą na boczki, nie? Żeby dużych nie przycinać.
Czemu nie? Bo to musi być, musi być pomieszane, żeby to miało sens jakiś pyzo.
I to mały, średni, duży, średni, duży, mały. Trzy.
Na przykład. No nie wiem, chcę zobaczyć. Jak to wygląda?
Bardzo dobrze.
Tu jest jakieś głupie, bo to takie same kreski idą.
No, no ale to taka jest, taki.
No ale ja to będę dobierać, Piotruniu. No nie mów mi, że taka jest, bo widzisz, że mi nie będzie pasować, to mi nie będzie pasować.
No. To teraz zostawiam szefową, bo to jest ta część działalności, której ja po prostu nie rozumiem. Na czym to polega? Dobieranie, żeby jedno pasowało do drugiego. I żeby nie było równo, tylko żeby było krzywo.
No i taki zestaw koloru, jaki jest teraz, może być?
Bardzo fajne, bardzo mi się podoba.
No to dobrze. I tak to wygląda w tym momencie. No nie będzie skończone dzisiaj, ponieważ to nie jest takie proste, żeby to wszystko dobrać i dołożyć tak, żeby moja żona była zadowolona. Ale już samą koncepcję widzicie, a efekt końcowy będzie w przyszłym tygodniu. W każdym razie taką będziemy mieli podłogę. Ona tutaj ładnie się zazębia, także tego na nie trzeba sklejać razem. No ale dobrać te kawałki, żeby wizualnie pasowało wszystko jedno do drugiego, to jest trochę pracy, której nie zdążymy dzisiaj zrobić. No ale tak jak mówię, mamy czasu mamy jeszcze sporo na wykończenie tego wana, a co nagle to po diable, więc dokończenie podłogi będzie w przyszłym tygodniu i instalacja chyba baterii też wtedy. To na razie tyle, jeśli chodzi o update, jak postępują prace z vanem. Ciąg dalszy, miejmy nadzieję, za tydzień.